Witam Państwa w Kulturze pod ręką. Październik jest miesiącem seniorów, dlatego w naszym programie nie może zabraknąć tematów, które zainteresują przede wszystkim najstarszych mieszkańców naszej dzielnicy. Ale to nie wszystko. Nasz program rozpoczynamy od relacji z drugich urodzin Term Maltańskich. Zapraszam. Kiedy na basen wkracza orkiestra dęta, a w każdym zakamarku można spotkać pirata, to znaczy, że termy maltańskie obchodzą drugie urodziny. W środę szesnastego października moc atrakcji czekała na wszystkich, którzy odwiedzą nadmaltański kompleks.
Pum tarara, pum tarara. Pokazujemy. To jest pirat, nie bujara. Lepiej szybko zejdź mu z drogi, opa, bo cię zmieli na pierogi.
Szczególną frajdę mieli zwłaszcza najmłodsi, którzy z piratami uczyli się piosenki i z myślą o których przygotowano wiele konkursów, a piraci byli wyjątkowo łaskawi.
Piraci dzisiaj rozdają dukaty, dzielą tortem, uśmiechają się, pozują do zdjęć. Dzisiaj taka jest rola piratów.
Termy piratom przypominają lato na morzu.
Wakacyjne morze, ale bardzo miłe, spokojne w centrum Poznania dla wszystkich. Dla mnie, dla pana, dla was.
Na termach nie mogło także zabraknąć pokazu dziewczyn z Jazz Dance Studio, które na co dzień ćwiczą właśnie nad Maltą.
Dzisiaj zaprezentowaliśmy pokaz złożony z różnych technik tańca, od jazzu przez hip-hop, dancehall, house, afro jazz, także pełna gama wrażeń.
Na odwiedzających czekał też wielki tort urodzinowy. Te wszystkie atrakcje wprawiły gości term w bardzo dobry humor.
Jest torcik, są atrakcje, no jest zabawa i tego nie ma na co dzień.
Ja usłyszałam i od razu zmobilizowałam znajomych również i stwierdziliśmy, że musimy przyjść zobaczyć. W zeszłym roku jakoś nam to nie wyszło, ale w tym roku stwierdziliśmy, że trzeba sprawdzić, jak jest na termach. I uważam, że jest rewelacyjnie. Zresztą widać po ludziach, są zadowoleni, dużo ich, według mnie jest sporo tej, tych ludzi. No i atrakcji też sporo, bo i dla małych, i do, dla dorosłych, także uważam, że warto było zdecydowanie.
Atmosfera niesamowita, no fantastyczne miejsce, fantastyczni ludzie. Warto było.
Termy chwalą sobie nie tylko ci poznaniacy, którzy odwiedzają obiekt rekreacyjnie. Posłuchaliśmy także opinii dziewczyn z klubu Wanda Poznań, które na termach trenują pływanie synchroniczne.
Po prostu jest tutaj dobra obsługa, miło się z nim, ludźmi rozmawia. Po prostu obiekt jest bardzo interesujący i ma dużo walorów.
No, trzeba też potwierdzić to, że jest bardzo nowoczesna, a to nam bardzo sprzyja. Bo jako pływanie synchroniczne potrzebujemy nowych technologii, żeby łatwiej nam się trenowało.
Taki odbiór jest zgodny z tym, czego w dniu urodzin życzą sobie ich pracownicy.
My przede wszystkim życzymy sobie Państwa życzliwości i Państwa obecności tutaj, żeby ta frekwencja taka urodzinowa była, żeby urodziny były każdego dnia po prostu.
A tego, by każdy dzień na termach wyglądał jak urodzinowe święto, należy życzyć także wszystkim odwiedzającym.
O co ci chodzi?
O co bardzo proszę? No Pascal powiedział mi, że któregoś dnia mój mąż na ulicy Patryk Kowalski wyjął z kieszeni rajstopy i wytarł nimi nos.
Październik jest miesiącem seniora, kalendarz kulturalny właśnie ten czas poświęca najstarszym. Imprez organizowanych seniorom nie braknie także na Ratajach, na jedną z nich zagląda nasza kamera. W sobotę dwunastego października Dzień Seniora odbył się w Domu Kultury Orle Gniazdo.
W tym roku znaleźliśmy taką alternatywę do dotychczasowych koncertów operowych i postawiliśmy na teatr. Czyli zaprosiliśmy z Krakowa pana Mariusza Marczyka, który już u nas gościł raz z monodramem Spóźniona Miłość. Tym razem zaprezentowany został tutaj spektakl Separacja.
Nawet przy ubieraniu butów mój mąż posługiwał się taką metrową łyżką.
A właśnie. Łyżka! Łyżka! Przecież ty nie znosiłaś gotować!
Perypetie małżeństwa z ponad dwudziestopięcioletnim stażem to temat szczególnie bliski seniorskiej widowni.
Spektakl ma charakter ponadpokoleniowy i w, tutaj mnie się wydaje, że bawią się małżeństwa i nie tylko z każdym stażem, i ci młodsi, i ci starsi. Natomiast no, na pewno bohaterowie, to jest staż dwudziestopięcio-trzydziestoletni, nie ulega wątpliwości, że choćby z, te, z tego powodu publiczność z, zgromadzona z okazji Dni Seniorów no, przegląda się jak w zwierciadle, bo to tak zostało napisane, żeby każdy mógł coś z tej farsy małżeńskiej uszczknąć i zobaczyć coś z własnego życia, z tego, co kiedyś przeżył.
Podobieństw między bohaterami separacji a swoim życiem mogło znaleźć bardzo wielu seniorów. Spektakl cieszył się dużym zainteresowaniem.
Rozdaliśmy około dwustu bezpłatnych wejściówek na ten spektakl i to są przede wszystkim seniorzy z klubów seniora z Rataj, czyli z klubu seniora na Pięterku, z klubu seniora z osiedla Piastowskiego, z naszego klubu seniora, a także mieszkańcy, którzy dowiedzieli się pocztą pantoflową, ale także staraliśmy się to jakoś rozreklamować plakatami, E, I odwiedzili nas dzisiaj e, tutaj. Mamy, gościmy również nasz klub e, osób e, niepełnosprawnych Tacy Sami, którzy e, w momencie, kiedy klub powstawał, byli jeszcze w wieku młodzieżowym, w tej chwili też już e, zaliczają się e, do seniorów. Także każdy, kto miał ochotę, kto odpowiednio wcześniej się do nas zgłosił z rezerwacją, mógł na ten spektakl przyjść.
Granie dla starszej widowni daje Mariuszowi Marczykowi dużą satysfakcję.
Ja rzeczywiście wiele, wiele lat już od dawna spotykam się z seniorami i jestem zachwycony pomysłowością, witalnością, chęciami, wielkimi chęciami poznawczymi, zwłaszcza w obszarach właśnie klubów seniora, a w szczególności uniwersytetów trzeciego wieku. To, co tam zdążyłem zauważyć, no to jest to niesłychanie piękna inicjatywa, a więc życzę tej, tego zapału, tej pasji, tej witalności, tej chęci poznawczej. To jest tego ruchu, bo to jest właśnie życie, w tym kryje się życie.
Do takich życzeń dla seniorów przyłączamy się i my.
Panie cisowe wrota, niesiem wianeczek ze szczerego złota. Plon niesiemy, plon, gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po stokrot wszystko wydało. Plon niesiemy, plon, gospodarza dom.
Seniorzy klubu Wigor działającego przy Domu Kultury na Pięterku nie wyobrażają sobie jesieni bez dożynek. Święto plonów na osiedlu Orła Białego odbyło się w piątek jedenastego października.
To jest naszą już tradycją od iks iks lat. Spotykamy się tu zawsze w październiku i zawsze w październiku te dożynki urządzamy. Jest miło, serdecznie, są piosenki, jest chór, który śpiewa nam biesiady dożynkowe, są panie, które czytają nam wiersze o ziemi, o dożynkach. No jest bardzo ładnie i przyjemnie, co zresztą widać na załączonym obrazku.
Na wigorkowych dożynkach nie może zabraknąć wieńca oraz chleba, który starosta i starościna muszą sprawiedliwie podzielić pomiędzy wszystkich. W tym roku zaszczyt ten przypadł Jolancie Nowak i Andrzejowi Lubczyńskiemu.
Bez dożynek to ten klub nie istnieje. To jest nasza jedyna atrakcja. W żadnym klubie tego nie ma.
Seniorzy przygotowali na dożynki program artystyczny, w którym oprócz tradycyjnych przyśpiewek było także miejsce na poezję.
Po skończonych żniwach tata siadł na progu, za dobry urodzaj podziękował Bogu.
Nie mogło także zabraknąć jedzenia na suto zastawionych stołach.
Wszystkie rzeczy, które są na stołach, pochodzą z naszych ogródków działkowych. Koleżanki przynoszą Zbierają wszystko, my układamy piękne stragany, przyrządzamy nasze jadło, które jest na stołach, sałatki, pieczemy ciasta, są serniki, są, nazwijmy to, makowce, kruszony i wiele innych jeszcze rzeczy przygotowanych przez nasze wigorkowe gospodynie.
Tegoroczny plon, patrząc po minach seniorów, był obfity. Zaglądamy do filii Dziennego Domu Pomocy Społecznej Klubu Promień na osiedlu Piastowskim. Tu w środę szesnastego października odbyły się drzwi otwarte. Pracownicy Promienia zaprosili mieszkańców Rataj, by zapoznali się z działalnością placówki.
Można zobaczyć przede wszystkim, jak na co dzień działa nasza placówka, czyli jaką mamy ofertę. Można zobaczyć, co można robić na terapii zajęciowej, można pójść sobie poćwiczyć, porozmawiać z fizjoterapeutką, z pracownikiem socjalnym, można sobie zmierzyć ciśnienie, można w ogóle zobaczyć, co ciekawego można robić na co dzień, żeby nie siedzieć samemu w domu.
Promień oferuje seniorom całą gamę zajęć i usług.
Każdy, kto tutaj przyjdzie, może znaleźć zajęcia, które odpowiadają jemu. To znaczy przede wszystkim gimnastyka, która jest bardzo ważna w każdym wieku, zwłaszcza dla seniorów, prowadzona przez fizjoterapeutę. Ponadto fizjoterapeuta prowadzi również zabiegi, takie, na które jest potrzebne skierowanie od lekarza. Mamy również w ofercie terapię zajęciową, gdzie można wszelkie prace manualne, czyli robótki, malowanie obrazów, wytwara-, wytwarzanie biżuterii, czy różne inne rzeczy, które, do których trzeba się wykazać wyobraźnią. Mamy również muzykoterapię, czyli można śpiewać w zespole, w chórze, który zresztą odnosi sukcesy, ale także po prostu sobie pośpiewać, jeżeli ktoś to lubi. Ponadto wspólnie czytamy powieści.
Obecnie seniorzy czytają literaturę podróżniczą.
Indianin John powiadał, że w jeziorze, nad którym obecnie obozowaliśmy, żyją olbrzymie szczupaki. Bywają tam potwory ponoć stuletnie, dochodzące do półtora metra długości.
A na wiosnę osoby należące do klubu Promień zyskają dodatkową atrakcję. Dzienny Dom Pomocy Społecznej urządza właśnie ogród, na terenie, który Promieniowi oddała do zagospodarowania spółdzielnia mieszkaniowa Osiedle Młodych. Seniorzy będą mogli spędzać czas na świeżym powietrzu. Promień nawiązał także współpracę z Poznańskim Ogrodem Botanicznym, którego pracownicy będą zapraszani na osiedle Piastowskie z prelekcjami i wykładami.
Jakie kolory są w lesie teraz?
Zielone.
Zielone. Jakie jeszcze?
Pomarańczowe.
Czerwone, pomarańczowe i żółte.
Żółte.
Na wycieczkę do lasów wyobraźni zaprosił najmłodszych klub Szóstak. Dzieci w wieku przedszkolnym, które przychodzą do placówki na osiedlu Rusa na zajęcia plastyczne, miały za zadanie odgadnąć i narysować to, co jesienią można znaleźć w lesie.
Narysowałam trzy sowy i jedną kurkę. I dorysuję jeszcze dwa muchomory. Prawdziwka i kurka i maślaka.
Dzieci w czasie zajęć, na które zajrzeliśmy, nie tylko uczyły się rysować grzyby, dowiedziały się także, jak je rozpoznawać oraz których nie można zbierać.
Borowik wygląda tak, jak przed chwilą mówiliśmy. Do góry łepek jest jaki?
Brązowy.
Brązowy, czyli bierzemy brązową kredkę i górę tego kapelusza rysujemy na, kolorujemy na brązowo. Potem jest taka pianeczka, którą mają te grzybki, żółte i potem jest jaki kolor?
Żółte. Białe.
Taki biało-jasno-beżowy.
Które grzyby są trujące?
I muchomor.
Grzyby, które powstały na zajęciach, dołączą do jesiennej kolekcji maluchów. Wśród prac, które można podziwiać, są na przykład sowy z klonowych nosków, ale Szóstak to nie tylko miejsce plastycznych zajęć przedszkolaków.
W Szóstaku mogą przyjść wszyscy, od tych, którzy się jeszcze nie urodzili, do tych, którzy mają dużo, dużo lat. Ponieważ mamy zajęcia i dla mam w ciąży, czyli już dzieciątka ćwiczą w brzuszkach. Mamy zajęcia dla mam z takimi maluszkami rocznymi i zajęcia gimnastyczne dla mam z dzieckiem. Oczywiście mamy dodatkowo zajęcia, nie dodatkowo, to jedno z głównych zajęć dla osób plus pięćdziesiąt albo plus czterdzieści. A przede wszystkim to mamy zajęcia plastyczne i warsztaciki. Zajęcia plastyczne są dla dzieciątek od takich trzylatków do dwunastolatków, bo w piątki spotykają się już takie starsze dziewczyny, które robią już bardzo y, takie artystyczne rzeczy.
Zainteresowani ofertą Szóstaka mogą ją poznać, wybierając się do siedziby klubu na osiedlu Rusa dwadzieścia pięć lub dzwoniąc pod wyświetlany na ekranie numer telefonu.